Zbliża się impreza sylwestrowa czy studniówka, a może chcesz ubrać się elegancko w sezonie zimowym? Garnitury, marynarki, płaszcze czy swetry, a także eleganckie akcesoria dla mężczyzn kupisz w salonie mody męskiej Red Bow, który mieści się w Końskich przy ulicy Piłsudskiego dziewięć. Warto odwiedzić salon i zapoznać się z jego asortymentem.
Pierwsza z imprez programowych oddziału P T T K w Końskich. Dziś startuje trzydziesty ósmy rajd zimowy. Chcemy nim rozpocząć rok turystyczny, ale też również uczcić powstańców styczniowych, składając kwiaty przy pomniku w Końskich.
Jaka trasa czeka na uczestników? Jak długa jest to trasa? Ilu jest uczestników? Skąd są?
Uczestnicy przyjechali do nas głównie tutaj z regionu świętokrzyskiego. Mamy przedstawicieli ze Starachowic, z Kielc, z Wolicy. Dużo mieszkańców tutaj z okolic Końskich, ale też i tacy, którzy przyjechali z Łodzi, z Tomaszowa Mazowieckiego czy z Przysuchy. Trasa jest przygotowana tutaj przez nas z udziałem, z wykorzystaniem szlaków turystycznych. Wychodzą tutaj uczestnicy z Końskich, wędrują do niebieskiego szlaku turystycznego, którym zmierzają do tych koneckich ostępów leśnych i tam wyznakowaną przez nas trasą dochodzą do ogniska. Ognisko jest zlokalizowane przy źródełku na Wąsoszy. Tam będzie też krótkie podsumowanie, będziemy wręczać dyplomiki, upominki i stamtąd już żółtym szlakiem wracają do Końskich. Całość liczy nieco ponad piętnaście kilometrów.